Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Was haul zakupowy, kosmetyczny haul zakupowy. No i okazało się, ja myślałam, że będzie tego mało. Okazuje się, że jak tak wszystko pozbierałam do kupy, to <laughs> jest tego dosyć sporo. Ja sobie powiedziałam jakiś czas temu, że będę oszczędna, że nie będę kupowała dużo produktów i będę starała się jak najwięcej zużywać tego, co mam, zanim kupię coś następnego. Okazuje się, no nie zawsze jest to, nie zawsze to się udaje i po prostu jest to dosyć trudnym zadaniem, ale no mimo wszystko staram się. Te zakupy są sprzed już, można powiedzieć, no powiedzmy miesiąca, nawet do dwóch bym też mogła tak, tak powiedzieć. Ja tutaj trzymałam po prostu rzeczy, których Wam nie pokazywałam, więc to nie są takie świeże zakupy, ale nie zmienia to faktu, że są to nowości i nawet w niektórych przypadkach mogę Wam powiedzieć, ile co kosztowało. Także szybciutko przejdę do rzeczy. Pokażę Wam coś, co już było w ulubieńcach bodajże roku, tak, bodaj, właśnie roku. I to są produkty z, ze stare, starej mydlarni. Jeden produkt to jest właśnie ten żel, o którym mówiłam, kumkwat i bergamotka. Żel pod prysznic, bardzo, bardzo fajny. Ja jeszcze go nie używałam, to znaczy wcześniej go używałam, natomiast tego opakowania jeszcze nie, nie rozpoczęłam, ponieważ mam jeszcze jakiś tam żel, który planuję zużyć, no i przejść do tego. I ja go kupiłam, jakbyście kiedyś szukali, ja go kupiłam w Douglasie. Nie wiem, czy one są dostępne gdzie indziej. Eee, nie wiem, nie mam pojęcia. Natomiast jeśli też wiecie, to możecie dać mi znać, bo, bo lubię tą firmę i w sumie w Douglasie wydaje mi się, że te ceny są troszeczkę wyższe, aniżeli gdzie indziej, bo Douglas w ogóle jakoś ma taką politykę, że wszystko tam jest drogie. Ehm, no i jeszcze kupiłam e, też w Douglasie właśnie z, ze starej mydlarni, to jest z kolei peeling solny, taki dwufazowy, o zapachu mandarynki z bazylią. Bardzo fajny, taki orzeźwiający zapach, ale jeszcze też go nie stosowałam i powiem Wam szczerze, że jeszcze nie miałam nawet peelingu solnego. Zawsze peelingi u mnie to były peelingi cukrowe, więc też jestem bardzo ciekawa tego, jak będzie on działał. Kupiłam również żel ostatnio, ponieważ kończy mi się ten, który, który właśnie e, używam. Kupiłam sobie taki żel pod prysznic z Nivea, Nivea Creme Soft. E, bardzo ładny zapach, to jest e, taki żel z pielęgnującym olejkiem migdałowym i pomimo, że wygląda tak zupełnie normalnie, zupełnie tak klasycznie jak to Nivea, to zapach jest bardzo, bardzo ciekawy, bardzo ładny, spodobał mi się i mam zamiar go właśnie testować. Kupiłam również e, ziajkę, czy też ziaję Sensitive Antyperspirant w kremie i jestem niesamowicie ciekawa tego, czy on będzie się sprawdzał, bo słyszałam opinię, że właśnie te produkty są bardzo dobre, bardzo skuteczne.
I ja właśnie tak z tego polecenia, ja sobie robię taką listę mm, rzeczy, które chciałabym w ogóle kiedykolwiek spróbować i właśnie tam znalazło się w tej liście ten produkt i powiem Wam, że byłam w wielkim szoku, ponieważ sta- stanęłam przed, przed tymi produktami i okazało się, że jest chyba są cztery albo pięć wersji zapachowych i, i w ogóle różnych y, wariantów tego produktu. I byłam zaskoczona, bo spodziewałam się, że będzie tylko jeden, jedyny, ja go biorę, do widzenia, a okazuje się, że tutaj musiałam zadecydować, który, a ja już tak w tym momencie nie wiedziałam, na którym się bardziej skupić, więc po prostu wzięłam ten Sensitive, bo stwierdziłam, że no na pewno będzie delikatny, jak sama nazwa wskazuje, i, i krzywdy mi nie zrobi, więc zobaczymy, będę tego testować. Bardzo bym chciała, żeby był fajnym produktem, bo też jest bardzo, bardzo tani, kosztuje w granicach chyba sześciu czy pięciu nawet złotych, więc rewelacja. Kupiłam w Rossmannie, do którego staram się nie chodzić, ponieważ Rossmann to jest zło. <laughs> Śmieję się, ale Rossmann po prostu zawsze mnie kusi czymkolwiek. Tam jest tyle produkt, produktów i tyle promocji, że z reguły wychodzę z czymś i po prostu sobie teraz postanowiłam, że nie kupuję nic, ponieważ wszystko mam. I nawet jeśli brakuje mi chociażby nawet płatków higienicznych, czy kosmetycznych, czy, czy czegokolwiek takiego pierwszej potrzeby, to po prostu kupuję w markecie, nie wiem, w Biedronce, w Żabce. Autentycznie po prostu staram się nie wchodzić do Rossmanna, bo wiem, że zaraz wyjdę ze siatkami. Także zwalczam ten swój taki nawyk. Póki co, bo, bo wiecie, bo ja mam w tej chwili po prostu, y, moim głównym celem jest, y, jest po prostu y, skończenie remontu w mieszkaniu, do którego chcę się wprowadzić, a tam jest po prostu beton, nie ma nic y, i możecie sobie wyobrazić, jakie to są koszty, y, zrobienie z zera, praktycznie z niczego coś. Więc dlatego no nie mogę też w stu procentach ograniczyć swojego, swoich wydatków, bo tak się nie da, ale staram się, staram się i jakoś <laughs> mi to wychodzi. No i przechodząc dalej do, do, do rzeczy, właśnie to jest produkt z Altery. Też była na niego jakaś tam promocja. I to jest, to jest taki krem tonujący i w sumie nie wiem, po co go kupiłam. On po prostu był bardzo tani, bo chyba kosztował pięć złotych, o ile się nie mylę. I to jest taki właśnie tutaj, zobaczcie, kolor takiego jakby podkładu. Nie wiem, jak to będzie funkcjonowało. Właściwie nie wiem, po co go kupiłam, bo przyznam szczerze, że tak naprawdę to chyba nie jest jakiś taki niezbędny produkt u mnie. Natomiast zobaczymy, czy będzie fajny, czy nie. Później pokażę Wam jeszcze produkty z Neutrogeny, które też się znalazły w ulubieńcach. Ten, ten produkt znalazł się w ulubieńcach roku. To jest krem do rąk, skoncentrowana formuła i mam tutaj jeszcze taki balsam do ust z tej samej serii. I te produkty ja dostałam od Mikołaja i też o tym już mówiłam. Także bardzo, bardzo lubię. To jest też nowość u mnie z kosmetyków. Kupiłam również maszynki do golenia, o których mówiłam też w ulubieńce z kolei grudnia. To są maszynki z Gillette. Jeszcze mam tą taką jedną, o której wspominałam, ale kupiłam sobie kolejną i z tego co widzę, to są takie bardziej tutaj e, To opakowanie jest takie bardziej, wiecie, bajeranckie, tutaj można zobaczyć, że, że są takie te, te rączki mocniej wyprofilowane, takie masywne. Nie pamiętam, ile to kosztowało, chyba w granicach może piętnastu czy siedemnastu złotych. Ja nie wiem, czy to jest dużo, czy nie. To są, tak jak mówiłam, męskie maszynki. Wilkinson Extreme trzy. I ja teraz już powiem Wam szczerze, nie wiem, mówiłam o właśnie Extreme trzy. Teraz ja chyba powiedziałam, że to są Gillette i nie jestem pewna w sumie, powiem Wam szczerze, czy to jest Gillette, czy, czy... Więc teraz taką w sumie mam konsternację, bo mówiłam w, właśnie w ulubieńcach o właśnie Extreme trzy i okazuje się, że to jest Wilkinson i na maszynce, którą ja pokazywałam w tych ulubieńcach, tak naprawdę nie było napisane, jaka to jest firma, tylko właśnie ta nazwa, więc prawdopodobnie, e, muszę teraz tutaj zrobić takie sprostowanie, prawdopodobnie moim ulubieńcem nie jest Gillette Extreme trzy, a Wilkinson Extreme trzy. Extreme trzy. Takie małe sprostowanie, tak mi się wydaje. Jeśli wiecie, jak jest faktycznie, to dajcie mi znać, bo, bo ja tutaj się już chyba pogubiłam w tym momencie. E, I kupiłam jeszcze sobie zmywacz do paznokci, to jest zmywacz dostępny z firmy Cień, e, czy też Cień, ja mówię Cień, e, z, z Lidla i chyba wydaje mi się, że to jest najlepszy ten zmywacz właśnie w pom-, z pompką, ponieważ w tej chwili używam tego z Bee Beauty w, z Biedronki i jestem, pomimo, no pomimo tego, że zapach jest taki odpowiadający mi, to jestem nim rozczarowana. Przede wszystkim te pompki są po prostu masakryczne, brzydko mówiąc, czyli po prostu są beznadziejne. E, nie pompują, po prostu ciężko jest aplikować ten produkt. E, I też mam wrażenie, że ten z Bee Beauty jest po prostu słaby, słaby w działaniu, średnio zmywa te paznokcie, więc mam nadzieję, że ten będzie fajny. Ja kojarzę, że już go miałam i go lubiłam, więc mam nadzieję, że będzie lepiej się tu sprawował. Póki co zauważam, że ciężko tutaj, no w sumie nie, ale już chciałam powiedzieć, że, że ciężko się domyka, chociaż tak, ciężko się domyka, ale może przez to po prostu nie będzie wypływał w, nie, w najmniej okreś-, o, o, oczekiwanym momencie. I słuchajcie, teraz przejdę do zakupów z T K Maxa, więc jeśli nie lubicie tego typu zakupów, to po prostu możecie przejechać do końca albo w ogóle wyłączyć ten filmik, e, ponieważ ja mam bardzo dużo tych zakupów i no i co? I pierwszym produktem jest, są pędzle, są pędzle z EcoTool. Zobaczcie, jaka jest cena. Cena czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i tutaj jest taki fajny secik czterech pędzli. To są pędzle kabuki z przepięknymi tutaj właśnie trzonkami. I oczywiście wszystko jest, jak oni piszą, eco-friendly, eco-friendly, także naprawdę mnie one zachwyciły i ja i tak planowałam sobie, o tutaj mi się akurat przyciął, planowałam sobie kupić jakiś pędzel właśnie taki do, do bronzera, bo mam z Hakuro, ale mam tego typu, bardzo podobny jak ten i jednak chyba preferuję, preferuję tego typu pędzle, czyli takie jajeczkowe. Mm.
I, i w sumie właśnie jak je zobaczyłam, to się bardzo ucieszyłam, bo jeszcze też nie miałam tych pędzli właśnie z tej firmy, więc ucieszyłam się, że coś takiego jest. Zastanawiałam się w sumie, bo cena czterdzieści pięć złotych to, to jest dobra cena, ale jednak to też nie jest mało, więc zastanawiałam się nad tym, ale potem stwierdziłam, że i tak jakbym miała zakupić się z Hakuro, to pewnie by mnie to kosztowało jeden, jedna sztuka około dwudziestu do trzydziestu złotych, więc tak czy inaczej tutaj, e, tutaj jest, jest fajna okazja. I jeszcze taki apel i prośba do Was, jeśli znacie dobry pędzelek, możecie polecić dobry pędzelek do robienia kresek, e, eyelinerem, czy też cieniem, e, to polećcie mi proszę, bo właśnie jestem na etapie poszukiwania takiego fajnego, bardzo bym chciała sobie taki kupić właśnie pędzelek, którym można ładnie zrobić kreseczkę, wywinąć fajnie tutaj jaskółeczkę, więc jeśli macie jakieś typy, to proszę bardzo o, o komentarz i, i nazwę tego produktu. I produkty, słuchajcie, z firmy, o której też już kiedyś coś wspomniałam, to są, to jest firma Sudevit, nie wiem, czy słyszeliście, ja nigdy nie słyszałam o tej firmie, ale jak stanęłam sobie przy półkach, w których, przy których było całe, cała masa tych produktów, to po prostu oczy mi się zaświeciły, nie mogłam odejść. Spotkałam też jakąś panią, która też yy, po prostu była chyba zachwycona, tylko że ona wiedziała coś o tych produktach i faktycznie mówiła, że te ceny regularne są bardzo wysokie i to jest w ogóle mega promocja, więc ja tam stałam razem z nią, patrzyłyśmy, testowałyśmy, mazałyśmy się, robiły, robiłyśmy swatche i po prostu wyszłam z całą reklamówką, z całą siatką, to jest nieporozumienie. Generalnie zaraz Wam pokażę. To jest siatka, no może ona nie jest duża, no ale jak na kosmetyki to jednak tak, bo to są same kosmetyki i to jest właśnie ta marka Sudevit. Ja Wam pokażę najpierw pomadki. E, teraz już tutaj nie mam opakowań, ponieważ chyba je wyrzuciłam, ale tak, opakowanie wyglądało w ten sposób. I tutaj te pomadki, słuchajcie, one kosztowały trzynaście złotych, a cena regularna, o ile się nie mylę, kosztowała, była około siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu złotych, czyli taka cena bardzo podobna do Maka. I ja faktycznie kupiłam chyba dwa produkty w jednego dnia, to sobie zaczęłam szukać coś na YouTubie nawet o tej firmie i, i faktycznie były, były różne jakieś tam filmiki właśnie tej pani, która tę tą markę kosmetyków y, zrobiła. Szukałam też y, tych produktów na stronie internetowej, żeby sprawdzić, czy faktycznie one tyle kosztują i co to w ogóle są za produkty. No i informacji nie było jakoś tak strasznie dużo. Nie wiem, czy te produkty nie zostały już wycofane, czy może po prostu już ich się nie robi, nie wiem. W każdym razie stwierdziłam, że to jest fajna okazja, bo mówię, każda pomadka kosztowała około trzynastu złotych i tak, już by dużo tutaj nie mówić, ta pomadka yy, wygląda w ten sposób. Ja bym chciała Wam zrobić swatch, ale u mnie to chyba, u mnie to chyba nie będzie tak widać na kamerze. To jest taki kolor.
One są takie bardzo wykończenie nawilżające i, i to nie jest takie mocne krycie. Kolejna pomadka, numerki chyba jakbyście byli zainteresowani, to dajcie znać, ale nie ma sensu, bo nie wiem, czy dostaniecie po prostu regularnie gdzieś te produkty, ale no, no wszystko Wam pokażę. Kolejna pomadka to jest taka, taka dosyć mocna, jak dla mnie, jak na mnie, no to w ogóle co się stało, że ja takie pomadki kupuję. I jeszcze następna to jest coś takiego. I ta jest taka bardzo, bardzo delikatna. I, i ona jest taka fajna właśnie, bardzo, bardzo ładnie wygląda na ustach, nie daje dużego, dużego koloru. Mam również kredki. Kredki, które właśnie oglądałam filmiki i te kredki były po prostu hitami. Zobaczcie, mam trzy kredki i one kosztowały, już tutaj Wam pokazuję cenę, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. To była cena regularna sto czternaście, widzieliście to? No po prostu szok. I to są kredki, em, kredki, które, których jeszcze nie używałam, bo ja jeszcze w ogóle tych, tylko te pomadki zaczęłam, zaczęłam używać. I to jest taka kre-, tu jest na przykład, też Wam po-, zrobię, postaram się zrobić swatche. A, to są takie kredki w dużym tutaj opakowaniu. One mają tak, taką gąbeczkę, którą można tutaj rozcierać, coś, coś w jakimś tam celu ją użyć. I kredka jest taka gruba, może być też cieniem i tutaj Wam obok pokażę, jak to wygląda. To jest taki kolor. Także coś takiego. One były bardzo właśnie chwalone na, na YouTubie. Golden Triangle, tak to się nazywa. Kredka do oka. Do oka, tak. <laughs> Do oka. <laughs> Następna kredka to jest w kolorze Tanzania i to był taki dosyć popularny właśnie kolor na YouTubie. W tych takich właśnie niepolskich, niepolskich filmikach. Taki. I kolejna, już Wam pokazuję. I następna, ostatnia z tych kredek właśnie, one są takie bardzo miękkie. To jest taka, oj, w kolorze już Wam mówię, Laos. I to też jest taki brąz, ale obok sobie zobaczycie, że to jest taki chłodniejszy, chłodniejszy kolor. Coś takiego. Także te kredeczki na pewno będę je stosować. Chciałam właśnie zrobić Wam filmik, jeśli jesteście zainteresowani, bo no generalnie to mówię, to są kosmetyki, które, no, które mogą nie być jakieś tam super dostępne yy, dla Was, ale widziałam, słuchajcie, bo ja w tym T K Maxie jakoś ostatnio jestem strasznie często, widziałam, że są znowu te produkty i co jakiś czas one się pojawiają, więc jeśli lubicie tego typu takie, no takie yy, eksperymentowanie z kosmetykami, bo to nie są kosmetyki, które gdzieś tam są znane, ale za dobrą cenę też, to czemu nie? Spróbujcie. E, słuchajcie, dalej kupiłam sobie pudry. To są takie pudry w proszku, pudry sypkie, w dwóch kolorach i Już tam zaczęłam coś, coś używać. W dwóch kolorach, jeden jest jaśniejszy, drugi jest ciemniejszy. I te pudry, zgadnijcie, ile te pudry kosztowały. Te pudry kosztowały trzynaście złotych. Przecenione, zobaczcie, trzynaście złotych. Widać? Przecenione z ilu? sto, stu czterdziestu czterech, więc w ogóle jako puder po prostu mówię, no jak ich tu nie kupić? No. <laughs> I to są pudry, które mają w swoim składzie tutaj, em, już Wam mówię, jakieś ekstrakty z Czarnego Morza, em, no dużo, dużo tutaj mają jakieś tam, no mogłabym tutaj Wam witaminę C, zieloną herbatę, yy, na przykład mają rumianek, o rumianek, naturalne ekstrakty, także mówię, dwa kolory sobie kupiłam. Jeden jest jaśniejszy, drugi jest ciemniejszy, akurat były jeszcze, był jeszcze wybór, ale ich dużo nie było w sumie, także jeszcze kończę mój, mój puder sypki i będę przechodziła chyba do tego, to na razie jaśniejszego, bo mamy okres zimowy. Dalej kupiłam sobie, to też kosztowało, słuchajcie, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to było z sześćdziesięciu sześciu, nie, to jest chyba za sto mililitrów, T K Maxx tak napisał, ale zaraz Wam powiem, co to jest. To jest taki, taki jakby żelowu, żelowy, żel, żelowa formuła podkładu, podkład mineralny. Tak to wygląda. Także no to akurat dwadzieścia złotych za podkład. W sumie cena jakaś tam regularna, jak patrzyłam, to chyba było sto sześćdziesiąt złotych, ale no tutaj jest ryzyko jednak, ale stwierdziłam, że w sumie dwadzieścia złotych to też nie jest jakoś tak strasznie dużo. A ja je kupowałam jeszcze przed świętami, na początku grudnia albo z końcem listopada, już nie pamiętam dokładnie. I tutaj jeszcze sobie kupiłam, e, też właśnie podkład. E, to jest podkład z kolei taki, mm, one są w ogóle form-, formuła bezolejowa, też za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. E, I zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Wygląda w ten sposób. Także coś takiego. Też ma tutaj te ekstrakty, o których wcześniej mówiłam. E, taki, to jest taki bardziej kremowy, kremowa konsystencja. I ostatnim produktem, żeby Was tutaj nie zanudzić całkowicie, jest, e, jest taki wodny, mineralny krem tonujący z S P F piętnaście, czyli bez, też formuła bezolejowa i on mnie kosztował, zobaczcie, szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, oj, szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i tutaj cena była dwieście sześć złotych. Nie wiem, ile tam w tym prawdy, wiecie, no ja sprawdzałam w internecie, faktycznie one były droższe, aniżeli były to, to, to drogie produkty, ale nie wiem, czy to aż dwieście sześć złotych, no ale nawet jakby sto pięćdziesiąt kosztował, to i tak cena jest, jest fajna. Także kurczę, jest dużo produktów i... A, i jeszcze mam jeden produkt. Poczekajcie chwilkę, już do Was wrócę. Zapomniałam o najważniejszym, to jest produkt, o którym też już wspominałam, to jest e, róż do policzków. <laughs> Ym, I on kosztował szesnaście dziewięćdziesiąt, oj, szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I on, ja już o nim też kiedyś coś wspominałam, bo, e, już zaczęłam go troszeczkę stosować. Ma bardzo ładne takie opakowanie. Takie. I ma lustereczko, którym nie będę Was oślepiać, ale ma kolor taki. I to jest taka, e, to jest taka formuła, mm, kremowa, z tym, że z takim delikatnym jakby taka satynowa, no nie wiem, nie wiem jak to określić, jest po prostu taka jakby lekko śliska, ale nie do końca, nie jest pud-, nie jest pudrowa konsystencja, także naprawdę fajny, fajny produkt, kolor też jest bardzo ładny, także coś takiego. Więc to są moje zakupy właśnie z tej firmy Sudevit, o której też już dawno w ogóle chciałam Wam powiedzieć. Także jak będziecie w T K Maxx, jeśli lubicie tego typu za-, zakupy i lubicie tak eksperymentować z kosmetykami, to naprawdę czasami można fajne rzeczy znaleźć, które po prostu są w bardzo dobrych cenach. Ja ostatnio widziałam też taką trójeczkę lakierów z Essie, pełnowartościowe produkty, pełnowymiarowe i tutaj ta trójka kosztowała pięćdziesiąt cztery złote, czyli wiadomo, normalnie lakier kosztuje w granicach chyba trzydziestu paru złotych, o ile się nie mylę. Natomiast tutaj faktycznie było to tańsze. I powiem Wam, że nie kupiłam dlatego, że kolory mi nie odpowiadały, bo tam był kolor perłowy, był, ym, taki, taki szary, ni to szary, cza-, ni to, ni to czarny i jeszcze czerwony. Czerwonych mam bardzo dużo, taki szary, no to w sumie nie wiedziałam, jak będzie wyglądał, a perła no nie za bardzo pasuje mi do, do czegokolwiek, więc nie zdecydowałam się, ale no pięćdziesiąt cztery złote porównując cenę regularną jednego produktu to jest bardzo, bardzo mało jak za trzy produkty. I ostatnimi moimi nowościami są produkty z firmy Phenomé, które dostałam od Justyny z kanału Panna Naturalna. Bardzo Ci dziękuję, jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. Dostałam je w takich tutaj pudełeczkach, to są próbki, e, i tu mam tak, taką, e, taki Pumex Fresh, Fresh Mint, tak to wygląda. Mam tutaj również maskę, e, taką oczyszczającą, serum do biustu i, e, peeling. Mam również produkty do pielęgnacji ciała i to są masełka. Nie będę Was tu wszystkich wyciągać, ale one wyglądają tak. To są takie próbeczki. Ups. I tutaj kilka, kilka próbek właśnie takich masełek do, do ciała. Także to były moje wszystkie zakupy. Jak widzicie, było tego troszkę i pomimo tego, że staram się faktycznie tutaj podchodzić do sprawy w sposób oszczędny, no nie zawsze to się udaje. Em, Będę Was informować, czy te produkty mi się sprawdziły, czy nie. E, dziękuję Wam tymczasem za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do subskrybowania. Pa, pa!